W okresie okupacji niemieckiej w 1943-1944 roku wrogiem dla, i też później, wrogiem dla nacjonalistów ukraińskich, dla banderowców byli wszyscy, którzy według nich okupowali czy zajmowali tereny etnograficznie ukraińskie, które w ich mniemaniu w przyszłości bliższej bądź dalszej miały stać się integralną częścią niepodległego państwa ukraińskiego pod przywództwem O.N. Bandery.
Ale to jest problem taki, że często Ukraińcy właśnie używają tego, ukraińscy politycy czy też publicyści powiedzmy, tego argumentu właśnie, że tutaj to wszystko podsyca rosyjska propaganda, ale z drugiej strony też mam wrażenie, że oni nie rozumieją, że naprawdę dla dużej części Polaków jest to właśnie tak, jak pan powiedział, trauma i oni naprawdę to przeżyli.
No nie chcę się pamiętać, wypiera się z pamięci historycznej rzeczy niechwalebne, delikatnie rzecz ujmując.
Po prostu Wschód. Magazyn Piotra Pogorzelskiego.